I pierwszy wyjazd w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, bardzo na spontanie, dosłownie decyzja w pięć minut. Także piękna pogoda, co prawda troszeczkę chłodniej, ale trzeba korzystać ze słoneczka. Także gdzie jedziemy, to się dopiero okaże. Jedziemy na stację po paliwo, po gaz, yy, żeby wymienić butle i jedziemy. Najprawdopodobniej nad morze, ale to się jeszcze wszystko okaże. Do zobaczenia w odcinku. I jedziemy przed siebie. Jedziemy w stronę północy, czyli nad morze. Zobaczymy, czy Gdańsk, czy Sopot, czy na dziko, czy na jakiś kemping. I tak jedziemy na jedną nockę, także się okaże. Do zobaczenia w odcinku. I finalnie wybraliśmy, że jedziemy do Sopotu. Będzie to kemping na jedną nockę, Sopot trzydzieści cztery. Także jeszcze nam zostało około stu dwudziestu kilometrów do celu. Także już niedługo będziemy w Sopocie. Droga bardzo ładna, super pogoda. Mały przystanek w K F C był, także posileni jedziemy dalej. I dojechaliśmy na Sopot trzydzieści cztery, tutaj na ten kemping. Już się rozłożyliśmy, także zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Blisko zatoki, fajne wydzielone parcele, także zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, gdzie się usadowiliśmy. Nasz kamper stoi tutaj. Tutaj mamy widok na kemping, na recepcję. Tutaj od razu w budynku recepcji są sanitariaty. Fajna pogoda, tylko że troszeczkę chłodno się zrobiło teraz. Także jest tuż przed majówką, także troszeczkę chłodno. Natomiast bardzo blisko zatoki są również domki. Wydzielone parcele takimi drewnianymi kłodami. I większe, i mniejsze, i mniejsze kampery mogą tutaj wjechać, także swobodnie można się zmieścić. Podlewane jest, także widać, że zadbane. Same sanitariaty schludne. Jeżeli chodzi o prysznice, nie ma drzwiczek, tylko są zasłonki, ale też widać ładne płyteczki. Także wszystko jest w jak najlepszym porządku. Ciepło jest w środku, także mimo że na dworzu jest dosyć chłodno, tam około dziesięć stopni, to w środku jest naprawdę ciepło, także super.
Pogoda jest naprawdę piękna. Sam kemping znajduje się bardzo blisko Mola Sopockiego. Tutaj przy samym Radisson Hotelu. Także miejscówka bardzo fajna. Pogoda jest naprawdę bardzo przyjemna, także trzeba korzystać właśnie. Stwierdziliśmy, że tuż przed wyjazdem tym dłuższym chcemy troszeczkę sprawdzić, co tam w kamperku słychać, czy wszystko działa, czy wszystko jest sprawne. Także to jest taki testowy wyjazd. Tutaj w sezonie letnim, pewnie na majówkę, widać tam taki pusty plac. Jest to plac taki dmuchańców, plac zabaw. Także dosyć spory ten obszar. Tylko pewnie majątek z chłopakami bym <laughs> przetracił. Natomiast tutaj na samym terenie kempingu są właśnie domki, płytami tutaj wyłożone, także schludnie. O, widać, że tutaj nawadniane, o, żeby trawka urosła. Są i domki. I tutaj zaraz już wychodzimy z kempingu właśnie w stronę zatoki. Jest tutaj taki, takie przejście. Także bliziutko do wyjścia, dosłownie dwie minutki. Tutaj widzę, coś się buduje powolutku. Pewnie infrastruktura się powoli zwiększa, no bo bliskość zatoki, słuchajcie, powoduje to, że w sezonie letnim tutaj na pewno jest ogrom ludzi. Parę kroków i mamy wyjście na zatokę. Także bliziutko. Naprawdę sam kemping jest naprawdę usytuowany w doskonałej, w doskonałej, po, ma doskonałą lokalizację, w doskonałej pozycji jest tutaj. Także wyjście tutaj mamy na plażę w zatoce. Także no, jakieś morsy, morski. O, a i samą mamy bliziutko.
Mamy bliziutko tutaj ten, tą plażę. Tutaj w oddali już widać molo, także lokalizacja tutaj kempingu jest naprawdę niesamowita. Super pogoda, jak widać. Jedyne chmury to te od samolotów. O, rodzinka już idzie. Nie mogła się doczekać plaży. Henio, Marta i Staś. A wejście na plażę jest tutaj, także naprawdę bliziutko. Tam widać, że jest właśnie coś remontowane. Ten budynek może będzie wykańczany na sezon, także też troszeczkę to będzie inaczej wyglądało, ale naprawdę miejsce jest przecudowne, jeżeli chodzi o bliskość mola, Monciaka. Także dlatego się też tutaj wybraliśmy, żeby z chłopakami sobie spacerkiem można było przejść. Troszeczkę wiaterku. Ta pogoda teraz troszeczkę się popsuła. Teraz w tym czasie, co wyjechaliśmy, znaczy popsuła, temperatura jest po prostu chłodniejsza. Także nie jest tam dwadzieścia parę stopni jak było, czy tam nawet dwadzieścia pięć. Jest koło dziesięć stopni w tym momencie. Troszeczkę wiaterku, jak słychać zapewne, ale super błękitne niebo. Także jest naprawdę super. Ludzi spacerujących jest naprawdę sporo. Można sobie tutaj powdychać troszeczkę świeżego powietrza. W końcu Sopot to uzdrowisko. I też lubimy tutaj przyjeżdżać. My jakoś tak z rodzinką uwielbiamy morze, ponieważ bardzo blisko mamy do jezior. Nawet w niedługim czasie u nas niedaleko jednego z jezior się otworzy pewne miejsce dla kamperów. Oczywiście podjadę, zaprezentuję, co tam będzie. Może się uda porozmawiać z właścicielami, jeżeli będą. Także też Wam pokażę, bo wiem, że na naszym płockim rynku też się otworzy niedaleko właśnie takie miejsce dla kamperów, dla przyczep.
Także też nie omieszkam oczywiście pokazać. A wy łapcie słoneczko. Co prawda chłodek, ale naprawdę, naprawdę super pogoda. A skąd nazwa Sopot trzydzieści cztery? Z bardzo prostego powodu. Tutaj mamy wejście trzydzieste czwarte. Natomiast samo wejście na kemping mamy tutaj. Tak jak widać, coś tam powoli się tutaj wykańcza, tak mi się wydaje. Są jakieś tutaj materiały w środku w budynku. A jak wspomniałem, także bliziutko już. No i mijamy kościół i zaraz obok kościoła już mamy Monciak i po prawej stronie molo, także naprawdę z samego kempingu bliziutko. To jest ogromny plus tej miejscówki, bo jeżeli mamy gdzieś dalej dojść, no to z chłopakami wiadomo, zaraz się zmęczą, zaraz coś, a tak naprawdę bliziutko, spokojnie można sobie przejść. A mówię, teraz taki spontaniczny wyjazd, naprawdę. Wyjechaliśmy, nie wiem, o jedenastej, czy nawet zaczęliśmy się pakować o jedenastej. Także do Sopotu mamy tam trzysta kilometrów, tam z lekkim groszem, także sobie ładnie przejechaliśmy przelotowo, także około setki z małym przystankiem na K F C. Teraz też zaraz coś tam trzeba. O, już mamy. Praktycznie jesteśmy na molu. Także jeżeli chodzi o molo, to jest biletowane. My dzisiaj akurat nie będziemy wchodzić, bo w Sopocie naprawdę jesteśmy parę razy do roku, także bez sensu, abyśmy wchodzili. Tym bardziej, że już jest tam prawie osiemnasta. Także bardziej sobie pochodzimy, coś zaraz zjemy i do kampera. Przetestujemy sobie wszystko na spokojnie, spłuczki, nie spłuczki i tak dalej. Także no, widzę, że chłopacy już pobiegli na zabawki. Tutaj są stragany tutaj w tych arkadach. Także Natomiast pogoda, o, jak widać, tylko samolot przelatujący smuży, smuży tylko, także o, naprawdę fajnie. W taką pogodę to naprawdę warto sobie zrobić taki szybki wypad weekendowy, żeby, żeby nawet się tak zresetować troszeczkę. No i mamy plac przed Monciakiem, także zaraz coś sobie wybierzemy do zjedzenia. Najprawdopodobniej do Meksykany się wybierzemy tradycyjnie.
Doesn't make a difference if we make it or not. We got it started, and that's a lot for love. We give it all, we halfway there. Oh,
I jak zwykle w Sopocie do Meksykany. To jest już nasza tradycja. Dzisiaj wyjątkowo w takim bardzo fajnym miejscu, bo przy samym Monciaku, także z pięknym widokiem i z pysznym jedzeniem w doborowym towarzystwie. My już pierwszego dnia powoli wracamy, także już powoli trzeba się zbierać do kamperka, bo trzeba włączyć ogrzewanie. Nie włączyłem ogrzewania. Mogłem pomyśleć o tym wcześniej, to byśmy troszeczkę wcześniej mogli przyjść. A tak to teraz będzie trochę chłodno, ale nie jest tak źle. O, my już jesteśmy tutaj, Sopot trzydzieści cztery. Tutaj zaraz wejście, także bliziutko. Na szczęście Tak jak mówiłem, od Monciaka to jest dosłownie dziesięć minutek, także zaraz włączam ogrzewanie i będzie cieplutko. Powoli przygotowania do sezonu są w pełni, toalety też są szykowane, widzę, ponieważ prace glazurnicze idą pełną parą. Tutaj tak samo, gdzie są dmuchańce, właśnie wczoraj widziałem, wszystko jest szykowane ładnie z rana. Tutaj Wam pokażę, my idziemy do Żabki, wszystko jest tutaj niedaleko. Na terenie kempingu też jest mała tężnia, ale no mówię, tutaj mamy tuż za tymi drzewami już zatokę, także wszystko jest bliziutko. Tak to wygląda wszystko, tak to się prezentuje. Niektóre parcele troszeczkę bardziej pochylone, ale teren zasadniczo jest dosyć równy, także tutaj tylko kawałek takiej drogi jest ubitej, nie jest wyłożona ani żadnymi płytami, ani niczym, także tutaj troszeczkę mogłoby się przydać jakimś takim żwirem czy czymś wysypać, żeby to, o tak jak tutaj jest taki, takie kamyczki, taki gres jakiś wysypany, tutaj były płyty, także no powiem szczerze, te płyty to też jest bardzo dobry temat, bo je bardzo ciężko zniszczyć. Są ciężkie, bo to są te płyty jumbo, jumbo, także to jest akurat bardzo dobre. Także nasz kamperek tutaj stoi zaraz po lewej stronie, a my się wybieramy do Żabki, także potem na jakieś jedzonko. O, a tutaj nasz kamperek sobie stoi i powoli się wybieramy do Żabki. Ja jeszcze tylko tutaj Wam pokażę recepcję, jak recepcja wygląda. I o, tutaj jest recepcja. Także my bardzo polecamy ten kemping. Niedzielny poranek. Od razu spokojniej. W ogóle dzisiaj tak mniej wieje, zdecydowanie. Ale osób troszkę jest, widzę. Też bardzo ładna pogoda. Widać tylko takie pojedyncze chmurki. Chłopaki jak zwykle do piasku.
Także piękna pogoda. Można porozkoszować się szumem zatoki. Troszeczkę statków na zatoce jest, widzę. Ruch w portach jest. I mimo poranka troszeczkę osób spacerujących też już jest, także trzeba pokorzystać. Bardzo fajną sprawą jest to, że jak się zapytaliśmy, o której możemy wyjechać, ponieważ wiadomo, na weekend tylko przyjechaliśmy, to pani powiedziała na recepcji, że jeszcze nie ma takiego obłożenia. Wiadomo, to jeszcze nie jest majówka i że możemy sobie zostać do kiedy chcemy, także to są właśnie plusy jazdy w takie normalne terminy, nie jakieś tam mega oblegane. O, zatoka spokojna, czyściutka woda, jeszcze nie zmącona. Tak samo ża- żadnych sinic nie ma. Jeszcze nie ten czas. Dopiero potem troszeczkę w lato zacznie się. A póki co woda naprawdę fajna. A chłopaki tam widzę jak zwykle do piaseczku, ich ulubione zajęcie. Także trzeba pokorzystać. Wiele, wiele razy jechaliśmy do Sopotu z Martą, ale jeszcze nigdy nie zawitaliśmy do baru Przystań. Bardzo polecany jest ten bar, jest za mną. Także zaraz zobaczymy, jak smakuje jedzenie. Nie wiem, czy zupkę jakąś rybną wezmę, zaraz zobaczę, co tam będzie, bo otwierają właśnie restaurację o jedenastej, także zaraz, zaraz się okaże. Dosyć spore słoneczko, trochę wiatru było, było rano, ale teraz już jest dużo, dużo lepiej, także zobaczymy, jak tam posmakuje tutaj w barze Przystań.
Dla nas zupki rybne. Dla chłopaków zaraz będzie zestaw dla malucha plus fryteczki. A my sobie siedzimy w środku. Zaraz zdamy relację, jak nam smakowało. Po pysznej zupce czas na zmianę smaka, czyli beza. W dalszym ciągu piękna pogoda na dworzu. Już zjedliśmy, także całkiem smaczne, naprawdę zupa bardzo, bardzo dobra. Beza weszła też jak złoto po tej zupce, także po tej rybce troszeczkę zmiana smaku. Wszystko bardzo smaczne. Zaraz jeszcze idziemy na chwilę na plac zabaw, żeby chłopaki troszeczkę poszaleli i będziemy się niedługo zbierać już do, do domu. Jeszcze zobaczymy, jakie spalanie, zatankujemy, także niedługo wyjazd z powrotem do domu i już niedługo wyjazd taki troszeczkę dłuższy, gdzieś pewnie dalej. Zobaczymy, jaka będzie po prostu pogoda, gdzie ruszymy i gdzie, gdzie się wybierzemy po prostu. Wszystko jest uzależnione od pogody i od temperatury po prostu, gdzie będzie. Zrobiliśmy trzysta dwadzieścia trzy kilometry w jedną stronę. Wyjeżdżamy, akurat jest stacja pod ręką, także zaraz zatankujemy. Zobaczymy, ile było spalania po, w jedną stronę po trasie. Wyszło trzydzieści, trzydzieści sześć litrów, jedenaście trzydzieści litra ze średnią prędkością około sto dziesięć, także całkiem nie najgorzej. Wracamy, zobaczymy, jak będzie tym razem. Dojechaliśmy do domu, także zaraz będę podsumowywał ten wyjazd. Natomiast w drugą stronę zrobiliśmy teraz trzysta dziewięć kilometrów, bo tutaj już byliśmy troszeczkę na powrocie, ale jak widać wskazówka jest dużo wcześniej niż w połowie, tak jak tam była ponad połowę, tutaj jest troszeczkę wcześniej. Natomiast średnia przejazdu była dużo niższa, około dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Także na drodze szybkiego ruchu nie pędziliśmy. W miarę, w miarę wyszło, także spalanie ok. Ile dokładnie to przed wyjazdem tym dłuższym się okaże. Natomiast zobaczymy, zobaczymy jakie będzie na wyjeździe tym długim. A teraz zapraszam do podsumowania wyjazdu. Czas na małe podsumowanie tego wyjazdu. Sam wyjazd bardzo fajny, po zimie auto sprawdzone dobrze. Także najważniejsze, że wszystko jest sprawne. Spalanie przy dosyć energicznej jeździe wyszło tam jedenaście i trzy. Na tempomacie naprawdę dosyć spora była średnia. Także Całkiem ok. W drugą stronę, no myślę, że pewnie poniżej dziesięciu mi wyszło, natomiast ile dokładnie to dowiemy się w kolejnym odcinku, ponieważ wtedy będę tankował przed wyjazdem i zobaczymy, jakie wyszło spalenie. Co do kempingu Sopot trzydzieści cztery, bardzo fajne miejsce, bardzo klimatyczne, bardzo blisko plaży, tutaj przy zatoce. Co więcej można powiedzieć, teraz są delikatnie zmieniane toalety tutaj w budynku administracyjnym, także będą nowe płytki, będzie świeżutko. Fajnie, bo są wydzielone parcele, są ładne takie kłody, można sobie nawet na tym usiąść, także to jest fajne takie klimatyczne miejsce. Sam koszt za jedną dobę poza sezonem, bo tak można to potraktować ten wyjazd, jaki był w tym momencie, wyniósł sto sześćdziesiąt dwa złote. Natomiast mieliśmy troszeczkę dobę przedłużoną, tutaj nic Państwo nie chcieli od nas. Jest to cena za dwoje dorosłych, jedno dziecko, ponieważ Henio, jako iż nie ma sześciu lat, nie wliczał się, oraz jest to cena z prądem. Reszta kosztów, słuchajcie, no to każdy tutaj wiadomo różnie wydatkuje. No my tutaj odwiedziliśmy Meksykanę, to jest nasze stałe miejsce, teraz byliśmy też dzisiaj w, przy, w barze Przystań, także kto ile wyda na jedzenie, to jest, myślę, tutaj taka drugorzędna sprawa, każdy ma inne potrzeby, każdy ma inne upodobania. Natomiast yy, mówię, sam koszt bardzo fajny, super miejsce, bo można, jeżeli chodzi o kemping, można yy, fajnie przejść sobie na Monciak, naprawdę to jest dosłownie dziesięć minut spacerkiem z dziećmi, także no my na pewno polecimy tutaj te miejsce, bo jest naprawdę bardzo fajne i dodatkowo widać, że jest cały czas coś inwestowane, bo mówię, tutaj była zmiana toalet, także w tej części damskiej, także cały czas widać, że jest tam zadbane, jest mała tężnia, także naprawdę miejsce bardzo, bardzo, bardzo fajne. Polecamy z całą pewnością. No i mówię, tutaj też bardzo fajna, fajna sprawa była to, że nie musieliśmy nigdzie szukać jakiegoś tam parkingu. Dzisiaj Państwo pozwolili nam, żeby, żeby zostać troszeczkę dłużej, żeby właśnie wyjść gdzieś na obiad i dopiero sobie wyjechać, także naprawdę rewelacja, także o, o takie kempingi nam chodziło, żeby jeździć i żeby pokazywać właśnie te kempingi z duszą, gdzie jest tutaj fajny klimat, tutaj się to sprawdza. Także do zobaczenia w następnych odcinkach. Także zostawcie łapkę w górę, zostawiajcie komentarze, zapraszam do subskrypcji kanału, bo niedługo coraz więcej materiałów będzie właśnie z wyjazdów i zagranicznych oraz tych właśnie w Polsce. Zapraszam.